Yo! Andrzejki szkolne, e, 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 yo! Z moją gangstą lecimy sobie tu. Kasa z nieba płynie jak ten cash, cash, cash. Obok moja gangsta, Korniszon Venom. Kubiks! Yo! Bikens! Julek! E. Mamy super moto! Mamy super moto! Cała Polska L W G! Bracia moto cały czas! Uuu! Cash, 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 cash! Uuu! Z nieba! Z nieba! Z nieba deszcz płynie jak ten cash, cash, cash! Moja gangsta ma ten cash! Yo! Na całą Polskę moto mamy super, bo mamy cash, cash! Kapucha, kapucha, cash! Yo! Super moto L W G, pasja bracia, lewa w górę! Yo, yo! Jakieś dzieciaki podbiegają do nas, o, o! Krzyczą L W G, pasja! Moja gangsta im na kole, a oni do nas, zagazuj! Yo! A my im na to palimy gumę! Uuu! Wyprzedzamy każdego na kole! Moja gangsta już na kole tutaj leci! Jak usłyszysz nas na mieście! Głośny dźwięk silnika Kawasaki! Latamy po nocach, jak nocne duchy i palimy gumę po mieście! Yo! Palimy gumę na mieście! Policja na radarze nie może zmierzyć nas, bo jesteśmy nocne wilki! Yo, yo, nocne wilki wołają nas! Pozdro L W G bracia! Korniszon!